Siemanko ziomeczki, z tej strony Baczy Games i dziś ósmy odcinek z Transformice. Nie będę to przedłużał, zresztą nic nie mam gadać. No teraz mi się renderuje odcinek z Happy Wheelsów trzeci. Więc tak, nie mam nic do gadania. Więc po prostu zaczynajmy, grajmy, śmiejmy się i bawmy się w nieskończoność. Grałem sobie ostatnio z EdgePL w Pixel Warfare. Tak, nie wiem, kto jest lepszy. Bo chyba jest EdgePL lepszy, bo on też w to gra. To jestem chyba najlepszy na tym rumie. Więc będzie może ST dzisiaj. Które może? Wow, widzę, że wchodziliście. 7 ST. Myślałem, że nie wchodzicie. Dziwię się trochę, no bo myślałem, że wy nie wchodzicie na to konto, ale tu 7 ST. Więc spoko. Jak teraz ktoś próbuje wbić na to konto, więc ziomeczku, słuchaj, chyba będziesz na nagraniu. He. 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 Pewnie ktoś nie chce na tym rumie być na YouTubie, ale ja to i tak. Na serio byliście? Nie, to ja teraz zarobiłem 13 level. <laughs> Wiecie, mam swoje konto Baczy, które ma 67 level. I tutaj jeszcze są dwa takie słupki. Jakiś Vilerex i Psychix. Tak. Kiedyś, nie wiem. Zrobię odcinek, w którym przechodzimy po prostu na Baczego, ale w Baczym już wam nie podam hasła. Podam wam tylko jeszcze do tego. Znaczy w sensie, że już wiecie, w piątym odcinku było, w opisie, było hasło. I no i wiecie. Chcesz kupić konto, kup u mnie tanio. 3 futra, 5 kolorów włosów i prezenty. Level 65 i 68 tysięcy serów i 7,5 tysiąca truskawek, wiele, wiele innych na priv. Co? Mniejszy level niż ja na Baczy mam. Nie, to był strasznie zły pomysł. Dobrze, gościu, że to przyblokowałeś. Masz piąty level, jesteś koksem.
Dupa, kurwa. O Jezu! Jeszcze raz sorry, że nie było wczoraj odcinka, ale po prostu mi się nie chciało. Aha, i chyba częściej będę robił odcinki z Transformice, nie co tydzień. Tylko tak, wiecie, na przemian. Albo ten odcinek z Transformouse się nie wie, o co ile będzie pojawiał. Po prostu się będzie co ileś pojawiał. Dawaj! 8 ST, pięknie! Sorry. Będzie się pojawiał tak, no... Na pewno będzie odcinek z Happy Wheels wtedy, ale też będzie z Transformouse wtedy. Już jest 3 minuty, a my gramy do szamana. No to będzie taki krótki odcinek, no. Szybko sobie obejrzycie. Ja teraz będę szamanem, no. A, jak się ma to Wilerex, czy jak się to nazywa? Jak się użyje jednej umiejętności, to można się stać kotem. I wtedy ten, jak się skacze, to się skacze o wiele szybciej, znaczy o wiele dalej i o wiele wyżej. I to jest najlepsze. Jeszcze można na przykład zamienić normalną myszkę, jak tańczy, na przykład jak ta, w kulkę. Rozumiecie to? W kulkę. Brawo. Dobra, chodźcie moje maluski. Chodźcie. Czemu ja tak wolno chodzę, nikt tego nie wie. Już, koniec. No, ale i tak 5 minut jakoś zrobiłem. Lol. Jeszcze jakiś ten gość. Dobra, dobra, szybko, dam radę. Szybko. Dajesz, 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 dajesz. Jej. Pięknie. Dobra, i już będę kończył. To jest ostatnia mapka. Widzimy się jutro, bo dzisiaj już nie wiem, czy filmiki będę robił. Może jeszcze zrobię 9. odcinek z Transformouse. Gość specjalny znów edg.pl. Albo moja koleżanka z klasy, nie wiem. Więc widzimy się w następnym odcinku. Na razie i cześć.